Hello, hello! Dzisiaj chcę się Tobie zapytać, co Ty myślisz o tiulu przy osobach plus size od czterdziestego czwartego rozmiaru. Czy im pasują? <laughs> Nazywam się Paulina Lupa i jestem stylistką dla pań, dla panów, dla plus size, jak i dla wysoko wrażliwych W W O. No i dzisiaj właśnie z tematu tiulu. Czy ten tiul jest również dla osób, które mają powyżej czterdziestego czwartego rozmiaru i czy w ogóle lubisz tiul? Muszę Ci powiedzieć, że ja po prostu kocham tiul, uwielbiam, mam bardzo dużo ubrań z tiulem, ale staram się, żeby ten tiul za bardzo mnie nie poszerzał, dlatego że tiul ma takie predyspozycje właśnie do budowania, więc jeśli już, to staram się, żeby ten tiul, a noszę w tej chwili czterdziesty czwarty rozmiar, jeszcze niedawno nosiłam czterdzieści sześć, czterdzieści osiem, więc trochę już mogłam wrócić do moich tiulowych sukienek, e, żeby właśnie, e, je nosić i staram się najczęściej ten tiul jednak noszę w kolorze czarnym, no bo on jednak ten kolor będzie tak zmniejszał, a wszystkie takie rzeczy, które są takie, widzicie, to jest tak zwane trzy D, to będzie poszerzało. Najczęściej jest to właśnie do sylwetek, które są takie malutkie i trzeba im pomóc trochę się nadbudować. Ale przy plus size, to zawsze są jakieś wyjątki, trzy-, tylko trzeba to zrobić w, naprawdę w takim, mm, y, mm, jakby zgodnie ze sztuką, tak? Że jak mówiłam, czarny kolor, który będzie pomniejszać, no bo jak był, był biały, to bym była jeszcze większa i ten tiul jeszcze bardziej by mnie powiększył, ale czarny, czy ewentualnie na przykład granatowy, ciemnoszary, te ciemne kolory są, że ten plus size, ten rozmiar czterdzieści cztery i więcej można by było wtedy coś spróbować porobić. Ale właśnie to jest też dobre na przykrywanie trochę tych ramion, bo my się tak trochę, wiecie, plus size tak wstydzimy, że one są takie większe, więc przez to one tak troszeczkę tak <laughs> wyglądają na mniejsze, trochę takie są zakryte i już wtedy też się lepiej czujemy. Mówię my, dlatego że ja bardzo dużo jak pracuję z klientkami, to one właśnie mi to również mówią. No jestem ciekawa, co Ty na ten temat, czy nosisz tiul? Jeśli tak, to poproszę o serduszko, napisz w komentarzu tiul, jaki kolor nosisz. No i co? No to do zobaczenia, subskrybuj kanał, no bo zamieszczam codziennie filmiki i widzimy się już niedługo. Pa!